Książę Harry uderza w rodzinę. Nowy wywoła olbrzymie poruszenie u royalsów. Autobiografia księcia Harry'ego nosząca tytuł Spare, a w Polsce przetłumaczona na ten drugi, zadebiutuje oficjalnie na sklepowych półkach w wielu krajach Europy już dziesiątego stycznia. Nie ma wątpliwości, że mamy do czynienia z momentem historycznym, bo nigdy wcześniej w naszych współczesnych czasach członek brytyjskiej rodziny królewskiej w tak otwarty sposób nie wystąpił przeciwko krewnym. Royalsi zresztą już szykują zemstę, na co wskazuje nowy plan Karola i najpierw jednak będą musieli wytrzymać lawinę ciosów wymierzonych ze strony Harry'ego i Meghan Markle. Wygląda na to, że przytyki pojawiające się ze strony Sussexów w dokumencie Netflixa P T Harry i Meghan były jedynie preludium do prawdziwej burzy. Media w ostatnich dniach i godzinach zalały dziesiątki kolejnych skandalizujących wypowiedzi brata następcy tronu. Książę Harry bez żadnego wstydu ujawnia w Spare szczegóły swoich relacji z poprzednimi kochankami. Ostro uderza w księcia Williama i Karola i, a także zdradza szczegóły prywatnego pogrzebu dziecka, które urodziło martwę w dwa tysiące dwudziestym roku z jego związku z Meghan. A skandale i tajemnice ujawnione w samej autobiografii są tylko jedną stroną medalu. Premierze Spare towarzyszy też zmasowana kampania promocyjna, w której książę Harry bierze aktywny udział. Przede wszystkim za sprawą udzielanym mediom wywiadów. W rozmowie z telewizją C B S mąż Meghan Markle rzucił poważne oskarżenia wobec królowej Camilli. A jeszcze mocniejsze działa wyciągnął niewiele wcześniej w wywiadzie dla swojego przyjaciela Toma Bradby'ego. Syn nieżyjącej księżnej Diany nawet nie próbował powściągnąć słów w rozmowie z dziennikarzem. Mówiąc wprost, książę Harry zwyczajnie obrzucił rodzinę błotem. Stwierdził między innymi, że rodzina królewska jest współwinna bólu i cierpienia poniesionego przez jego żonę. To właśnie oni mieli de facto zmusić ją do opuszczenia Wielkiej Brytanii. Zdaniem Harry'ego royalsi zeszmacili reputację Markle i jego samego do takiego poziomu, że wyjazd do Kalifornii był dla Sussexów jedynym wyjściem. Członkowie rodziny królewskiej są więc oprawcami, którzy nie wykazują żadnej ochoty do naprawienia zszarganych relacji między dwoma obozami. W trakcie trwającej dziewięćdziesiąt minut dyskusji z Bradbym książę Harry rzucił jeszcze więcej oskarżeń pod adresem własnych krewnych. Żadne z nich nie brzmi jednak równie mocno, co to dotyczące rasizmu w pałacu Buckingham. Według syna Karola trzeciego niektórzy członkowie brytyjskiej rodziny królewskiej weszli do łóżka z diabłem, czyli tamtejszymi tabloidami, by chronić własny wizerunek. Natomiast, przynajmniej zdaniem Harry'ego, royalsi nie są wprost rasistami. Kierują się natomiast nieuświadomioną rasową stronniczością.
Wszystkie te ciosy w Karola i księcia Williama i resztę dworu książę Sussex uzupełnił deklaracją, że kocha ojca i brata, a jego książka nie ma im sprawić krzywdy. Z każdym kolejnym dniem coraz trudniej jest jednak w te słowa uwierzyć.